Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Ostatnie tygodnie przed wyborami prezydenckimi w Polsce przynoszą nie tylko polityczne deklaracje i kampanijne obietnice, ale także wydarzenia, które coraz mocniej uderzają w fundamenty zaufania obywateli do przejrzystości procesu wyborczego. W centrum kontrowersji znaleźli się nie tylko krajowi politycy, ale również najwyżsi urzędnicy Unii Europejskiej, w tym Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, oraz premier Polski Donald Tusk. Artykuł francuskiego dziennika Le Monde rzuca nowe światło na kulisy ich działań, sugerując istnienie nieformalnego układu, którego celem ma być wsparcie kandydatury Rafała Trzaskowskiego poprzez opóźnianie decyzji i publikacji, które mogłyby negatywnie wpłynąć na wynik wyborów. Zanim jednak przejdziemy do analizy doniesień francuskiego dziennika, warto wspomnieć o incydencie, który odbił się szerokim echem w mediach i jeszcze bardziej podsycił atmosferę napięcia wokół zbliżającego się głosowania. Chodzi o aktora Jacka Kopczyńskiego, znanego z serialu M jak Miłość. Aktor zaproszony przez polityków Platformy Obywatelskiej do Sejmu miał przyjrzeć się pracy parlamentu od kuchni. Niestety jego wizyta zakończyła się awanturą w restauracji sejmowej, gdzie, jak wynika z relacji posła Dariusza Mateckiego, Kopczyński miał zaatakować posłów Prawa i Sprawiedliwości po spożyciu nadmiernej ilości alkoholu. Poseł Matecki, będący na miejscu, relacjonował, że około godziny 22 spokojnie jadł kolację w gronie posłów Prawa i Sprawiedliwości oraz Konfederacji, gdy nagle podszedł do niego agresywny mężczyzna, krzycząc i atakując słownie Zbigniewa Ziobrę. Po krótkiej wymianie zdań doszło do fizycznego ataku. Sprawca został zatrzymany przez Straż Marszałkowską i przekazany policji. Sam Matecki, chcąc uniknąć jakichkolwiek wątpliwości, dobrowolnie poddał się badaniu alkomatem, które wykazało brak alkoholu w jego organizmie. Aktor natomiast trafił do policyjnej izby zatrzymań, gdzie oczekuje na dalsze czynności procesowe. Jednak, jak podkreślają komentatorzy, to tylko wierzchołek góry lodowej. Znacznie poważniejsze informacje wypłynęły na światło dzienne dzięki publikacji prestiżowego francuskiego dziennika Le Monde. W artykule zatytułowanym Wybory prezydenckie w Polsce. Pomocna dłoń Ursuli von der Leyen dla Donalda Tuska ujawniono kulisy rzekomego porozumienia między szefową Komisji Europejskiej a premierem Polski. Zdaniem autorów tekstu, Ursula von der Leyen miała celowo opóźniać publikację dokumentów i decyzji, które mogłyby zaszkodzić wizerunkowi Rafała Trzaskowskiego, kandydata obozu rządzącego na urząd prezydenta.
Dziennikarze Le Monde alarmują, że już na początku czerwca, konkretnie 4, 5 i 6 dnia miesiąca, mają zostać ogłoszone decyzje, które uderzą bezpośrednio w polskie rolnictwo. Wśród nich szczególnie niepokojące jest ogłoszenie układu handlowego z Ukrainą, które planowo zostało przesunięte na po wyborach. Układ ten zakłada dopuszczenie na rynek Unii Europejskiej ogromnej ilości towarów, głównie produktów rolnych, co w praktyce może doprowadzić do załamania rynku w Polsce i pogorszenia sytuacji rodzimych rolników. Jak twierdzi Le Monde, opóźnienie ogłoszenia tej decyzji ma charakter czysto polityczny. Chodzi o to, aby nie wzbudzać społecznego sprzeciwu przed głosowaniem. Przewodnicząca Komisji Europejskiej według dziennika świadomie przymyka oko na niektóre wypowiedzi Donalda Tuska, tolerując jego retorykę, której nie zaakceptowano by u innych liderów unijnych państw. To jednak nie koniec kontrowersji. Kolejne tematy, które mają zostać odsunięte w czasie do zakończenia głosowania, to między innymi pakt migracyjny, Zielony Ład oraz umowa Mercosur. Każde z tych zagadnień budzi poważne wątpliwości w społeczeństwie, a ich wdrożenie mogłoby skutkować utratą głosów przez kandydatów Platformy Obywatelskiej. Dlatego, jak sugeruje francuski dziennik, Ursula von der Leyen wspólnie z Donaldem Tuskiem przyjęli taktykę czekania, aż wybory się zakończą i dopiero wtedy zrealizują kontrowersyjne punkty agendy. Najbardziej wymownym przykładem tej taktyki jest opóźnienie publikacji raportu dotyczącego Zielonego Ładu. Dokument miał zostać opublikowany w pierwszym kwartale roku, jednak termin przesunięto na późniejszy okres. Raport zawiera dane o obowiązkowej redukcji emisji dwutlenku węgla, których realizacja uderzyłaby bezpośrednio w polski przemysł. Podobnie wygląda sytuacja z paktem migracyjnym. Mimo że jego wejście w życie planowane jest na 2026 rok, Ursula von der Leyen nie zareagowała na słowa Donalda Tuska, który zapowiedział, że Polska tego paktu nie wdroży. Francuski dziennik zauważa, że tego typu ustępstwa wobec Polski są czymś wyjątkowym i mają charakter wyłącznie tymczasowy. Po wyborach, gdy, zgodnie z oczekiwaniami Brukseli, w Pałacu Prezydenckim zasiądzie Rafał Trzaskowski, wszystkie zaniechane dotąd działania mają zostać wdrożone z pełną mocą. Jak twierdzą dziennikarze, Unia Europejska spodziewa się, że po objęciu urzędu przez Trzaskowskiego Polska przystąpi do szeroko zakrojonej reformy unijnych struktur EU, zrzeknie się prowadzenia samodzielnej polityki zagranicznej i obronnej, a także rozpocznie proces przyjmowania wspólnej waluty europejskiej.
W tej sytuacji, jak podkreślają komentatorzy, wybory prezydenckie w Polsce zyskują wymiar nie tylko polityczny, ale wręcz cywilizacyjny. To nie jest wyłącznie głosowanie na konkretnego człowieka, ale decyzja o przyszłości państwa. Wybór Karola Nawrockiego na prezydenta może stanowić barierę dla realizacji planów, które, jak twierdzą niektórzy, są przygotowywane poza plecami obywateli. Głosowanie na Rafała Trzaskowskiego, według tej narracji, może natomiast otworzyć drogę do radykalnych zmian, które nie tylko osłabią polską gospodarkę, ale również odbiorą krajowi polityczną niezależność. Zwolennicy tej tezy podkreślają, że głowa państwa odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu polityki zagranicznej, podpisywaniu ustaw oraz inicjowaniu referendów. Dlatego też ich zdaniem to właśnie wybór prezydenta zdecyduje, czy Polska zachowa swoją suwerenność, czy też ulegnie presji zewnętrznych ośrodków władzy. W ich oczach tylko głos oddany na Karola Nawrockiego daje szansę na obronę interesów narodowych. Alternatywą ma być, jak sami określają, prawdziwy Armagedon, w którym Polska traci kontrolę nad własnym losem. W tym kontekście nie sposób nie zauważyć rosnącego rozczarowania obywateli, którzy z jednej strony słyszą z ust europejskich liderów hasła o demokracji, transparentności i poszanowaniu dla różnorodności narodowej, widzą działania zakulisowe, które przeczą tym deklaracjom. Polacy, szczególnie ci z terenów wiejskich i małych miejscowości, coraz głośniej wyrażają niepokój, że ich interesy są poświęcane na ołtarzu geopolitycznych kalkulacji i unijnych eksperymentów gospodarczych. Perspektywa zalania rynku tanimi produktami zza wschodniej granicy oraz narzucenia odgórnych norm klimatycznych bez konsultacji społecznych budzi nie tylko gniew, ale i poczucie bezsilności. W obliczu tych wydarzeń wybory prezydenckie w czerwcu jawią się jako jedno z najważniejszych głosowań w najnowszej historii Polski. To moment, w którym, jak twierdzą przeciwnicy obecnego układu, trzeba podjąć decyzję, czy Polska ma dalej być sterowana zza kulis europejskich instytucji, czy też wróci na ścieżkę suwerennego podejmowania decyzji. Zwolennicy Karola Nawrockiego nawołują do odzyskania głosu narodu, ostrzegając, że kolejna kadencja polityka uległego wobec Brukseli może oznaczać nieodwracalne zmiany w strukturze państwa. Niezależnie od sympatii politycznych, jedno jest pewne: przed Polakami stoi wybór, który wykracza daleko poza polityczne szyldy. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.